Fuck you.
Jeździ po całym województwie. Trudno za nim nadążyć.
A kiedy jest upał, co trzeba robić?
Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Pogoda dzisiaj całkiem, całkiem. Może nie jest jeszcze dzisiaj za gorąco, bo mamy około trzynaście czternaście stopni. No ale podobno ma nie padać, więc przynajmniej tyle dobrego. Jesteśmy umówieni tutaj niedaleko z kumplem na stacji zaraz za Makro na Alejach Włókniarzy i wybieramy się do Jeziorska, a właściwie nad Jeziorsko. Tu po lewej będziemy mijać Makro, no i zaraz za tym gdzieś podobno jest Statoil i tam ma na nas czekać. O, widzę go, jest na stacji. To jeszcze kupić jakiś napój i coś do zjedzenia na drogę. O, ścieżka rowerowa. I już, jesteśmy na miejscu. Ale strasznie wiatr dzisiaj.
Co to, nowy plecaczek jakiś sobie zafundowałeś?
K T M-owy.
<laughs> Ulala.
Musimy się wbić na ostatni pas do zawracania. No jedź, gościu, jedź. Dobra, jakoś poszło. Jesteś? Jest. Słyszałeś o nowym taryfikatorze policyjnym? Strasznie kwoty po prostu popodnosili za wykroczenia. Przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym o ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę masz zatrzymane prawo jazdy na trzy miesiące. A przekroczenie o czterdzieści jeden kilometrów na godzinę w górę tam jest chyba z tego co pamiętam osiemset do tysiąca złotych. O, o wilku mowa. Już mają jakichś nieszczęśników. Już rozdają nagrody z nowego taryfikatora. Ty, patrz, a tutaj mają kolesia na motocyklu, strzela z ucha przez krótkofalówkę na kierowców. Mówi tamtym, kogo mają zatrzymać.
Te ekrany dotykowe kiedyś były normalne guziki i się dało jakoś to zrobić. Nie wiadomo, czy rękawica, czy nie. A teraz wszystko już jest dotykowo i koniec.
No i jeszcze oprócz zatrzymania prawa jazdy na trzy miesiące, to dostajesz dziesięć punktów karnych i do tysiąca pięciuset złotych mandacik. Co tam jeszcze pamiętam? Pasy stuwa, światła stuwa, telefon dwie stówy, pięć punktów karnych, parkowanie na miejscu dla niepełnosprawnych osiemset złotych, też pięć punktów karnych. A zgadnij, ile za jazdę na motocyklu bez kasku. Stówka i dwa punkty karne. Zakrywanie tablic, stówka i trzy punkty karne. A było jeszcze sporo tam innych, ale nie pamiętam. Szukam teraz szkoły nauki jazdy w Łodzi. Teoria zdana, została praktyka, muszę wyjeździć gdzieś te dwadzieścia godzin na placyku i po mieście. No i żeby można było iść na egzamin. No pytałem na razie w dwóch czy tam trzech szkołach, ale wszędzie chcą pełną kwotę jak za cały kurs, mimo tego, że nie będziesz w ogóle w trzydziestu godzinach wykładów brał udziału. No i to mi się nie podoba, no. Pół kursu odpada, a płacisz i tak y, całą kasę, no. Ja rozumiem, że jazdy są najważniejsze, no ale jak już mam teorię zdaną, no to coś, jakaś trochę niższa cena powinna być, no. Skoro wymagam sporo mniej pracy niż y, normalny kursant. No pytałem w szkole Pałgan tysiąc pięćset złotych, czyli tak jak za normalny cały kurs od początku. Nie chciał nic opuścić, ani się dogadywać. W Auto Akademii tysiąc dwieście złotych, też pełna cena kursu. I tak samo, nawet jak zdałeś tak jak ja według nowych przepisów, to i tak ani złotówki nie chcą opuścić. Jeszcze jednej pytałem, ale nie pamiętam, jak się nazywała, też podobnie. A szkoła Turbo z Pabianic miała na Grouponie fajną promocję, tam było dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych za, B, za kurs A. No ale niestety wszystkie już były wyprzedane. Na dwa, że no jeździ teraz do Pabianic za każdym razem na każdą jazdę. Także lipa na razie, no szukam czegoś tak do tysiąca złotych najlepiej. Tak sporo jak za same dwadzieścia godzin jazdy, no ale co, no taniej się na pewno nie znajdzie. Szkoda, że tak ciężko się z nimi dogadać, bo już bym mógł podchodzić do egzaminu. Tu w lewo i do dołu masz zjazd na pierwszą plażę, tutaj przy zbiorniku wodnym. A my już jesteśmy na miejscu, wjeżdżamy właśnie na tamę. Tu się zaczyna i w tamtą stronę masz jakieś dwanaście kilometrów wody. Jeziorsko jest całkiem spore. Kilkanaście kilometrów długości, jakieś dwa i pół do trzy i pół kilometra szerokości, w zależności od tego, w którym miejscu. Latem często tutaj na Sulejowie bywam na kajaku, większych zbiorników w naszej okolicy nie ma. No dobra, to lądujemy.
No i jestem. Palce rozwibrowana jak po odsiadce w więzieniu. No zobacz, mam żywą osę wbitą przy siedzonku. Nawet nie widziałem jej po drodze.
The fuck y'all looking at?
No, już wracamy. Trochę nam się zeszło na tamie. Jakiś gościu podjechał e, pogadać o Duke'ach. Sam się też zastanawiam nad sześćset dziewięćdziesiątką na, jako następny motocykl. No ale cena jest mocno nieatrakcyjna jak za taki motorek. Bardzo mi się podobają z wyglądu, no ale ten jeden cylinder, no i cena, no za, za podobną kwotę można już kupić nawet nie M T zero siedem, ale M T zero dziewięć. No ale to temat do przemyślenia w najbliższej przyszłości. O kur... O ja pierdolę. Dobra, chodź tu zjedziemy, bo muszę sobie trochę, trochę tego robactwa usunąć z robi. Tyle tego na tych polach było, już ledwo widzę, gdzie jadę. No, od razu lepiej. Już za moment będziemy z powrotem w Łodzi, już niedaleko zostało. Jakbyście znali jakąś dobrą szkołę z Łodzi, ewentualnie ze Zgierza, którą możecie polecić, no to dajcie znać w komentarzach, gdzie warto jeszcze zapytać. Chciałbym się już za ten temat brać. No i nowe filmiki z jazdy innym motocyklem, no a później egzamin. Halo? Cześć maleńka, jesteś już na miejscu? No ja za dosłownie kilkadziesiąt sekund też już będę. Już cię prawie widzę. A wzięłaś mi mój telefon? Pamiętaj tylko, żeby nie czytać moich es em esów. Nie, no nie mam nic do ukrycia, to nie o to chodzi. Nie grzeb mi w telefonie, bo mam zainstalowane nowe zabezpieczenie i będę wiedział, że grzebałaś. No jasne, że ci ufam. Okej, okej, wiem, ty nie robisz takich rzeczy. No dobrze, to na razie. A nie mówiłem, że będę wiedział?